Najszybsze recenzje Marvel Zombies. Wydarzenie czteroodcinkowe, które dzieje się w świecie M C U, zapoczątkowane w pierwszym sezonie Marvel What If i opowiada historię, jak Kamala i kilku innych śmiałków próbują powstrzymać Wandę Maximoff, która jest królową umarłych albo nieumarłych, przed przejęciem świata i zombie przejmują świat. Serial, mimo tego, że zanurzony w tych Marvel Zombie komiksowych, nie jest adaptacją żadnego komiksu, jest bardziej ten Marvelowy M C U. Wciąż jest ten żartobliwy schemat, jest Jelena, jest Red Guardian i w każdym odcinku na dwadzieścia minut musi być dwadzieścia pięć żartów minimum, ale jednocześnie mamy dużo śmierci, dużo fajnych walk, dużo znakomitego Blade'a, który jest Mahershalą Ali, ale nie do końca. Zatem jest to serial nierówny, historia całkiem ciekawa do opowiedziana, ale tak jakby nie chcieli zrobić tego pełnego kroku do makabry, nihilizmu, smutku i braku szans, który jest w prawdziwych Marvel Zombies. Jak na M C U. Całkiem niezły serial, ale ja osobiście wolę Oczy Wakandy, które przynajmniej poszły w coś całkowicie innego i nie przejmowały się aż tak światem M C U. Tutaj tak bardzo przejmujemy się światem M C U, że aż powtarzamy niektóre sceny z innych filmów, a ja tego kompletnie nie potrzebowałem. Zatem mieszane uczucia, ale na pewno nie jest źle.